Witold Paszt przekazała w mediach społecznościowych rodzina artysty. Piosenkarz, założyciel zespołu Vox zmarł w wieku 68 lat. Tata odszedł spokojnie w domu, w otoczeniu córek, wnucząt, zięciów, najukochańszych zwierząt. Wierzymy, że zawsze będzie z nami poprzez swoją muzykę i dobro, którym obdzielał każdego potrzebującego. Czytamy w pożegnalnym wpisie rodziny. Witold Paszt urodził się 1 września 1953 roku w Zamościu. W 1977 roku założył grupę Victoria Singers, a rok później zespół Vox, z którym wydał kilka albumów. Wizytówką zespołu był Bananowy Song, którym Vox wyśpiewał sobie nagrodę publiczności na festiwalu Interwizji w Sopocie w 1980 roku. Witold Paszt ostatnio był jednym z trenerów w programie Telewizji Polskiej The Voice Senior.